Panie komendancie, o której straż pożarna dostała informację o pożarze budynku mieszkalnego w Tulicach i na czym w głównej mierze była skupiona akcja gaśnicza?
Około godziny 18:30 dyżurny odebrał telefon o pożarze w miejscowości Tulice. Niezwłocznie na miejsce zostały zadysponowane jednostki Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Po dojeździe na miejsce okazało się, że budynek zamieszkiwany przez 4 rodziny, 12 osób ewakuowało się samo przed przyjazdem Straży Pożarnej. Działania polegały na ratowaniu mienia, gaszeniu z zewnątrz oraz wewnątrz poddasza w tym budynku.
Ile jednostek łącznie brało udział w akcji gaśniczej?
Na chwilę obecną akcja jeszcze trwa. Trwa jeszcze dokładna lokalizacja i dogaszanie pożaru. W tej chwili jest 10 jednostek.
Czy znane są przyczyny pożaru?
W tej chwili przyczyny nie są znane, będzie badała policja.